Witam wszystkich bardzo serdecznie. Mam przyjemność przedstawić Państwu psa owczarka niemieckiego, młodego, dziewięciomiesięcznego, z którym pracuję na indywidualnych lekcjach podstawowego posłuszeństwa. Pies odbył pięć lekcji po jednej godzinie. I chciałbym Państwu pokazać rezultaty tego szkolenia. Wolf, siad. Dobry siad. Proszę. Wolf, waruj. Dobry waruj. Okej, dobrze. Super. Wolf, siad. Zostań. Do mnie. Dobry do mnie. Super. Właściciel nie ma czasu na pracę z tym psem, więc y, są to tylko godziny lekcyjne ze mną jako trenerem. Dobrze. Wolf. Waruj. Dobry waruj. Super. Wolf, siad. Dobry siad. <laughs> Super. Wolf jest e, strasznym też żarłokiem. Ok. Więc e, łatwo pracować na, na smaczkach. Jest to jego główny motywator. Wolf. Pokażemy Państwu coś, co udało się niedawno zrobić. E, ko- mianowicie komenda e, na miejsce. Chodź, chodź. Wolf. Na miejsce. Dobre miejsce. Dobry pies. Pokażemy, że, jest, że to nie jest przypadek. Chodź, Wolfik. Dobrze. Na miejsce. Dobre miejsce. Pies spokojnie czeka. Oczywiście nagradzamy pieska. Super. Ok. Pokażemy jeszcze Państwu e, komendę e, zostań. Zostań. E, w tym momencie e, opuszczę to pomieszczenie. Pies nadal zostaje na miejscu.
Pozwoliłem sobie już wejść, bo nie chcę zanudzać, film był za długi. Ok. Dobrze. Czyli pies wytrzymuje spokojnie wyjście przewodnika e, poza, poza pomieszczenie. Bo pokażemy może jeszcze Państwu komendę, która jest nie do końca jeszcze zrobiona. Niestety e, jest na etapie e, naprowadzania, ale zrobiliśmy to w ciągu dziesięciu minut, więc warto pokazać, jak pies szybko potrafi się uczyć. Wolf. Noga. Dobrze. Dobra noga. Ok. Jeszcze raz Państwu pokażemy to samo. Wolf. Noga. Dobrze. Jeszcze, jeszcze jest troszeczkę do popracowania. Natomiast spokojnie wykonuję tą komendę. Jeszcze raz nagramy to samo. Wolfik. Chodź. Chodź. Dobrze. Wolf. Noga. Dobra noga. <laughs> I strasznie żarty. Okej. <laughs> Super. Super, Wolf. <laughs> Cześć, Maluch. Wolf. Noga. Dobra noga. Widać tutaj też skupienie psa. Proszę bardzo. Teraz napalił się na smaczka. Dobrze. Jest, jest wyklikany kontakt wzrokowy. Dobrze. Dobrze. Okej. Dobrze. Teraz pokażę jeszcze Państwu e, element, który wprowadzam zawsze pomiędzy ćwiczeniami. E, jest to element e, budowania relacji z psem. Zabawa. E, pokażemy, jak się bawimy z Wolfem. Wolf, łap! Tak. Dobrze. Dobry, tak! Dobrze. Przeciągamy się. Wolf bardzo lubi tę zabawę. Tak, kręcaj się. Dobrze. Tak, super. Fajnie. Dobrze. Puść.
Dobry puść. Łap. Tak, dawaj. Dawaj. Puść. Dobry puść. Łap. Dobrze. Dobry. Tak. Dobrze. Dobrze. Łap. Ok. Oczywiście na tym etapie jeszcze zabawka musi teatralnie znikać. Żeby pies nie myślał, że przewodnik za każdym razem odbiera zabawkę i że ta zabawka znika bezpowrotnie. Także dziękuję serdecznie Państwu i do zobaczenia.